Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Księga dziesiąta, Śrimad Bhagavatam, rozdział dwudziesty siódmy. Pan Indra i Matka Surabhi ofiarują modlitwy. Rozdział ten opisuje, jak krowa Surabhi wraz z Indrą wykonali ceremonię kąpieli Pana Kryszny po ujrzeniu jego zdumiewającej mocy. Zawstydzony tym, że zesłał na Vrindavanę gwałtowną burzę, Indra sekretnie pojawił się przed Panem Kryszną. Ofiarował pokłony i gloryfikował go. Indra oświadczył, że chociaż Shri Krishna nigdy nie zostaje pochwycony przez materialną, zrodzoną z ignorancji iluzję, to jednak przyjmuje ludzkie ciało i wykonuje rozmaite czyny dla ustanowienia zasad religijnych oraz ukarania niegodziwców. W ten sposób miażdży fałszywy prestiż tych, którzy uznają się za wielkich kontrolerów. Indra kontynuował, mówiąc, że Krishna jest ojcem, guru oraz panem wszystkich żywych istot, zaś w formie czasu wymierza karę. Zadowolony z modlitw Indry, Shri Krishna powiedział, że powstrzymał Indra Yagię wyłącznie po to, by nadęty fałszywą dumą Indra mógł pamiętać Pana. Osoby odurzone materialnym bogactwem nigdy nie widzą, jak stoi on przed nimi z rozgą kary w dłoni. Dlatego jeśli Pan Krishna pragnie prawdziwej pomyślności dla jakiejś osoby, degraduje ją z pozycji pełnej bogactwa. Pan Krishna polecił Indrze, by powrócił na swoją pozycję w niebie i służył tam bez egoizmu. Indra wraz z krową Surabhi wykonał następnie ceremonię kąpieli Krishny, używając wody z niebiańskiego Gangesu oraz mleka matki Surabhi. Korzystając z okazji, Indra wraz z krową nadali Panu imię Govinda, podczas gdy półbogowie obsypali go deszczem kwiatów, recytując przy tym różne modlitwy. Tekst pierwszy. Shri Shuka Uvacha. Govardhane Dritte Shaile Asharadrakshite Vraje Golokad Avrajat Krishnam Surabhi Shakra Evacha.
Shukadeva Goswami powiedział, po tym jak Krishna uniósł wzgórze Govardhana, chroniąc w ten sposób mieszkańców Wradży od straszliwej ulewy, Surabhi, mata, matka krów, przybyła ze swej planety, by zobaczyć Krishnę. Towarzyszył jej Indra. Znaczenie. Użyte tu słowo Golokat wskazuje na materialną planetę zwaną Goloka, która jest pełna wyjątkowych krów. Na spotkanie z Kryszną Surabhi szła przepełnioną radością, podczas gdy Indr, Indrze przepełniał strach. Jak wskazuje ten werset, Pan Krishna musiał przedsięwziąć, przedsięwziąć nadzwyczajne środki, by ochronić swoich towarzyszy przed nieprzyjemnym i obraźliwym atakiem Indry. Z pewnością Indra był zawstydzony i zmartwiony o swoją przyszłość. Postąpiwszy niewłaściwie, w poszukiwaniu schronienia udał się do strachu do pana Brahmy, który polecił mu, by zabrał ze sobą Surabhi z materialnej planety Goloki i poszedł na spotkanie z Kryszną. Vivikta upasangamya vridita krita hilana pasparsha padayur inam kiriti narka varchasa. Indra był bardzo zawstydzony z powodu obrazy popełnionej wobec Pana. Zbliżywszy się do niego w odosobnionym miejscu, upadł na ziemię i na lotosowych stopach Pana położył swój hełm, którego blask był niczym blask słońca. Znaczenie. Szczególnie odosobnione miejsce, w którym Indra zbliżył się do Shri Krishny, zostało wspomniane przez mędrca Shri Vaishampayanę w Harivamshi. Sa dadarsho pavishtam vai Govardhana Shile Tale. Ujrzał go Krishna, jak siedział u podnóża wzgórza Govardhana. Na podstawie komentarzy aczariów rozumiemy, że Pan Krishna pragnął zapewnić Indro, Indrze spotkanie w odosobnionym miejscu, by już bardziej go nie upokarać. Indra przybył, bo chciał się podporządkować i błagać o przebaczenie, a Pan pozwolił, by uczynił to na, osob- na osobności. Indra, Indra zarówno słyszał o transcendentalnej sile wszechmocnego Kryszny, jak i osobiście jej doświadczył. Tym sposobem jego fałszywa duma zrodzona z faktu bycia Panem trzech światów, została pokonana. Składając dłonie w błagalnym geście, przemówił do Pana następującymi słowami. Indra Uvacha. Vishuddha sattvam tavadhama shantam tapomayam dvasta rajastamaskam maya mayo yam guna sampravaho navidyate te grahananu bandhaha. Król Indra powiedział: Twoja transcendentalna postać, będąc uosobieniem czystej dobroci, nie została poruszona w obliczu zmiany, lecz promienieje wiedzą, będąc wolną od pasji i ignorancji. Nie ma w tobie śladu potężnego wpływu materialnej natury, która opiera się na iluzji ignorancji. Znaczenie. Wielki komentator Bhagavatam, Srila Sridhara Swami, po mistrzowsku wyjaśnił sanskrycie, sanskryckie elementy tego głębokiego wersetu. Sanskryckie słowo dhama ma wiele znaczeń. Pierwsze, miejsce spoczynku, dom, siedziba, ulubiona rzecz lub osoba, rozkosz, przyjemność. Postać lub wygląd, moc, siła, majestat, chwała, splendor lub światło. Jeśli chodzi o pierwszy zestaw znaczeń, Vedanta Sutra stwierdza, że prawda absolutna jest źródłem i miejscem spoczynku całej egzystencji. Zaś pierwszy werset Bhagavata mówi, że tą prawdą absolutną jest Krishna. Chociaż Pan Krishna istnieje w swym dhamie, siedzibie zwanej Krishna Loka, sam jest siedzibą całej egzystencji, co potwierdza Arjuna, Arjuna w Bhagavad Gicie, gdy wraca się, zwraca się do niego jako do Paramdhama, o najwyższa siedzibo. Samo imię Krishna wskazuje na wszechatrakcyjną osobę i stąd Pan Krishna, źródło wszelkiego piękna i przyjemności, jest z pewnością ulubionym obiektem lub osobą, rozkoszą i przyjemnością. Ostateczne określenia te mogą odnosić się wyłącznie do Krishny. Dhama odnosi się również do postaci lub wyglądu. Indra, ofiarując te modlitwy, rzeczywiście widział przed sobą bezpośrednio postać Krishny. Jak zostało wyra- to wyraźnie wyjaśnione w literaturze wedyjskiej, moc, siła, majestat, splendor i blask Krishny skupiają się w jego transcendentalnej cele i tym samym potwierdzają nieskończone chwały Pana.
Śrila Sridhar Swami wspaniale podsumował wszystkie znaczenia słowa dhama synonimem, którym jest sanskryckie słowo swarupa, które znaczy własna postać lub kształt, jak również własny stan, charakter lub natura. Ponieważ Pan Kryszna, będąc czystym duchem, nie jest różny od swego ciała, nie ma absolutnie żadnej różnicy między Panem a jego widoczną postacią. W przeciwieństwie do tego my, uwarunkowane dusze w materialnym świecie, jesteśmy wszyscy wyraźnie różni od naszych ciał, bez względu na to, czy jest to ciało mężczyzny czy kobiety, czy jest ono czarne, białe, czy jakiekolwiek inne. Wszyscy jesteśmy wiecznymi duszami, różnymi od naszych przemijających, kruchych ciał. Gdy słowo swarupa używane jest w odniesieniu do nas, wskazuje zwłaszcza na duchową postać, ponieważ nasza własna postać w rzeczywistości jest wiecznie naszym własnym stanem, charakterem lub naturą. Stąd wyzwolony stan, w którym własna zewnętrzna postać jest najgłębsza duchową naturą, nazywana się swarupa. Przede wszystkim jednak termin ten odnosi się do najwyższej osoby Boga, Śri Krishna. Jak wyjaśnia Sridhar Swami, w wersecie tym wszystko to zostało zawarte w słowach Tavadhama. Sridhara Swami wyjaśnił, że użyte tu słowo Shantam znaczy zawsze w tej samej postaci. Shantam może również znaczyć niezakłócony, wolny od pasji lub oczyszczony. Według filozofii wedyjskiej wszystkie zmiany w tym świecie powodowane są wpływem pasji i ignorancji. Pasja jest twórcą. Pasja jest twórcza. Ignorancja jest destrukcyjna. Natomiast sattva, guna dobroci, jest spokojna i utrzymująca. Werset ten niewiele spos- na wiele sposobów podkreśla to, że Pan Kryszna jest wolny od gun natury. Wskazują na to słowa Vishuddha Sattvam, Shantam, Dvastarajas Tamaskam oraz Guna Sampravaho na Vidyatete. W przeciwieństwie do Kryszny, my zmieniamy jedno ciało na inne z powodu naszego uwikłania w gunie natury. Rozmaite przemiany materialnych form powodowane są gunami natury, które same zostały wprawione w ruch przez wpływ czasu. Dlatego osoba, która jest wolna od materialnych gun natury, jest niezmienna i wiecznie zadowolona w błogiej duchowej egzystencji.
Zatem słowo shantam wskazuje, że Pana nie poruszają zmiany, ponieważ wolny jest od materialnych gun natury. Zgodnie z tym wersetem potężny wpływ materialnych gun natury, mianowicie pasji, głupoty oraz materialnej pobożności, opiera się na agrahani, co Sridhar Swami przetłumaczył jako ignorancję. Jako że sanskrycki rdzen grah znaczy brać, przyjmować, pojmować lub rozumieć, grahana znaczy pojąć, dokładnie w sensie pojąć ideę lub fakt. Dlatego agrahana oznacza tutaj niepowodzenie w zrozumieniu własnej duchowej pozycji. Niepowodzenie to sprawia, że osoba upada w gwałtowne prądy materialnej egzystencji. Słowo agrahana ma dodatkowe znaczenie wtedy, gdy zostaje podzielone na dwuczłonowy wyraz agra-hana. Agra znaczy pierwszy, najwyższy lub najlepszy, zaś hana znaczy zabijanie. Najlepszą częścią naszej egzystencji jest czysta dusza, która jest wieczna w przeciwieństwie do przemijającego materialnego ciała i umysłu. Dlatego osoba, która wybiera materialną egzystencję ponad świadomość Kryszny, w rzeczywistości zabija najlepszą część siebie, duszę, która w czystym stanie może bezgranicznie cieszyć się świadomością Kryszny. Srila Sridhara Swami przetłumaczył tapomayam jako pełen wiedzy. Słowo tapas, wskazujące zazwyczaj na wyrzeczenie, pochodzi od sanskryckiego czasownika tap, którego znaczenie można podsumować jako określające różne funkcje słońca. Tap znaczy palić, świecić, grzać. Najwyższy Pan jest wiecznie doskonały, dlatego użyte tutaj tapomayam nie wskazuje, że przeznaczeniem jego transcendentalnego ciała są wyrzeczenia, ponieważ są one wykonywane przez uwarunkowane dusze w celu oczyszczenia siebie lub zdobycia szczególnej mocy. Wszechmocna, doskonała istota ani się nie oczyszcza, ani nie potrzebuje mocy, ponieważ jest wiecznie czysta i wszechpotężna. Sridhar Swami dzięki swej przenikliwości zrozumiał, że w tym wypadku słowo tapas odnosi się do oświetlającej funkcji słońca i dlatego wskazuje, że emanujące własnym światłem ciało Pana jest wszechwiedzące.
Światło jest powszechnym symbolem wiedzy. Duchowy blask Pana nie oświetla jedynie fizycznie, jak ma to miejsce w przypadku świecy lub żarówki, lecz, co ważniejsze, ciało Pana oświeca naszą świadomość doskonałą wiedzą, ponieważ blask Pana jest sam w sobie doskonałą wiedzą. Ofiarujemy nasze pełne szacunku pokłony lotosowym stopom Śrila Śridhary Swamiego i dziękujemy mu za oświecający komentarz do tego wersetu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Dobranoc, wszystkiego najlepszego, do jutra.